Dzień doberek, dzień doberek. Dzień dobry, cześć i czołem wszystkim moim subskrybentom i nie tylko oraz innym widzom. Ruszam przed siebie na Dolny Śląsk. Aktualnie znajduję się w pociągu kolei śmiesznych z Rybnika na Racibórz. Tam będę miał godzinę przerwy na pociąg przewozów regionalnych do Kędzierzyna.
Górki Śląskie.
W Kędzierzynie przesiadka na Wrocław. Tam spędzę noc we Wrocławiu. Pobiegam trochę, tam ponagrywam, nie wiem, może Nightjeta nagramy, bo będzie po dwudziestej trzeciej chyba dwadzieścia Nightjet z Berlina do Budapesztu i Wiednia. A potem udam się jutro z rana po czwartej pierwszym pociągiem przewozów regionalnych bodajże na jakiegoś vloga. Może to być Długopole na linii z Wrocławia na Ostrów Wielkopolski, bądź linia yy, Jelcz-Laskowice. O, to jest linia na Opole z Wrocławia. Brochów, Jelcz-Laskowice i dalej na Opole. Wejdziemy w Raciborzu, jak będzie coś tam zapowiadało się, że coś przejedzie, jakiś towoz, to, to, to też to uchwycimy. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Zapraszam na vlog. Dobra, jesteśmy w Raciborzu i studiowałem sobie w pociągu monitoring Intercity czternaście dwadzieścia dwa Pilecki, Białystok, Racibórz. dwadzieścia minut w plecy, więc go za chwilę będziemy mieć. A to jest mój skład, którym przyjechałem. dwadzieścia jeden zero zero dziewięć. Pozdrawiam mechanika Artura K. Borodo, z którym zamieniłem kilka słów. Za chwilę będzie wracał składem na Rybnik i tam kończy służbę dzisiejszą.
Pilecki wjedzie mi na, to, na peron drugi. A tu za chwilę będę miał z pierwszego, tam z tyłu, w oddali. Za tym moim składem, co przyjechałem, podstawi się jednostka przewozów regionalnych do Kędzierzyna-Koźla. Chyba jednostka N pięćdziesiąt siedem, no ale zobaczymy zaraz. Póki co tutaj się ustawiam na tego Pileckiego. No już, kochani moi, na horyzoncie wjeżdża Pilecki. Nie wiem, czy to będzie na elektrowozie E P zero osiem. Nie, chyba na siódemce. Ale skład jest zastępczy. Doszukałem się na, na necie, na portalach, że jest zastępczy skład z wagonem barowym. No zaraz zobaczymy, co to będzie. A tu macie, widzicie, dwójeczkę. Do dwudziestu na godzinę po rozjazdach. E P zero siedem pięćset pięć. No, ładny, ładny skład. Osiem pudeł. Osiem pudeł ma, no. To tak jak Dart. Dart też ma osiem członów. No. Pilecki. Białystok. Warszawa Gdańska. Katowice, Kędzierzyn-Koźle. Kuźnia Raciborskie, Racibórz. Dobra, to ja idę oczekiwać na mój skład do Kędzierzyna. Później mam przesiadkę tam, skomunikowanie trzy minuty na pociąg do Wrocka. Zobaczymy ten skład. Prawdopodobnie chomikiem będę jechał. P R-em na ten Kędzierzyn.
O, Pilecki tu kończy. Za chwilę go stąd będę brać, wodować. Jutro rano startnie na Białystok. Czy na Warszawę? No, na Białystok chyba. Pilecki, albo do Warszawy on z tamtej strony. Z powrotem jedzie na Warszawę, a wraca z Białegostoku. Nie wiem, jak to jest, ale coś, coś tam jest pokombinowane z tym. Tak, chomikiem będę jechał. Odjedzie ten skład na Rybnik i zwolni się peron Wrocławska. Yy, pół, przepraszam, Zakład Centralny. Naprawa Wrocław. No i właśnie o, a ten się już urwał. Ten lok. E D siedem dwa sto jeden. E, to już znany. Znany numer. To tym oto pojadę, tym gościem pojadę do Kędzierzyna Koźla. Witam z pokładu chomika. Zobaczcie sobie. Dobra. To ja idę coś poogarniać. Tu aktualnie Pospolitus w drodze do Wrocławia z Kędzierzyna. No i mamy, kochani moi, Okleina, Pilecki,
Pociąg osobowy do stacji
Taurus i Nightjet na haku.
ma szybko dwudziestego drugiego
Opóźniony. dwanaście minut.
Prosimy zachować ostrożność zamknięcie peronu.
Nagramy ładnie odjazd. A tu?
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Rozewie. Wagony z Polanicy do Gdyni.
Opóźniony pociąg P L K Wrocław do stacji Opole Główne przez stację Opole Główne, Racibórz Główny, Gdańsk Główny.
A tam na przodzie mamy wagony, proszę ja was, z, z Bielska.
Planowy odjazd o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt osiem, odjedzie z toru szóstego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Opóźniony pociąg Intercity Nightjet do stacji Hauptbahnhof Budapeszt Keleti przez stację Brzeg, Opole Główne, Racibórz, Bogumin, Ostrava Główna Pierwsza. Planowy odjazd o godzinie dwudziestej trzeciej piętnaście, stoi na torze piątym, przy peronie trzecim. Pociąg losowy Polsce, peron numer dwieście pięćdziesiąt dziewięć Munich.
Kochani, będą odczepiać dwa pudła, które jadą relacji Berlin-Przemyśl.
Pociągnie pociągu się The delayed Intercity train two Hauptbahnhof Budapest Keleti, via Brzeg,
Nie wiem, jak oni to teraz zrobią, czy ten Taurus będzie, no, włączył światło manewrowe.
Racibórz, Bogumin, Ostrava Główna Pierwsza. Scheduled departure time,
Na semaforze też ma światło manewrowe.
is standing on track five, platform three.
Zobaczcie. Manewrowe.
Uwaga! Z pociągu Intercity Nightjet zostaną wyłączone wagony numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć, dwieście sześćdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt siedem do stacji Przemyśl Główny, znajdujące się na początku składu pociągu.
No, będą wyłączać dwa pudła. Zaraz to zobaczymy. O, głosi. Do przodu. A, te na początku dwa.
Prosimy zachować ostrożność.
Czyli śpiocha i dwójkę. Dwa albo trzy pudła. Zaraz to będziemy widzieć. Zaraz to jakaś manewrowa stonka. Te dwa albo trzy pudła weźmie stąd, z tego składu. Mi się zdaje, że dwa.
Pociąg T L K Pogórze do stacji Przemyśl Główny Krynica Zdrój stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Uwaga, do składu pociągu zostaną włączone wagony. Prosimy zachować ostrożność.
No, widzę go już tam. Pogórze. I te dwa pudła do Pogórza będą wciśnięte. No i widzicie tutaj już po te trzy pudła, trzy będą. Śpioch i dwie dwójki. Siódemeczka już je weźmie i dołączy do składu reszty, do reszty pudeł jako Pogórze. E P dziesięć sześć osiem.
Musi odbieraki na dół, musi. Sprzęgają, doczepiają, to musi mieć patyki w dole. Tu macie do Przemyśla, widzicie? A tam dalej Wiedeń, Budapeszt. Sprężara musi być. Ale sztartnął. Ładnie sztartnął, no.
S. Nightjet do stacji Budapeszt przez stację Brzeg, Opole Główne, Racibórz, Wołomin, Ostrawa Hradczany Drążyn.
No za chwilę ten Taurus dobije tutaj i ten skład ruszy dalej na, na Czechy i Węgry.
Planowy odjazd o godzinie dwudziestej trzeciej dwanaście.
Austria.
Pociąg S do stacji Planowy przyjazd o godzinie dwudziestej trzeciej zero sześć. Jedzie przy peronie pierwszym. Przystanek Wrocław Kolejowy pociąg
dwadzieścia pięć minut delay. Dobra, kochani, ja idę na Kawula i oczekuję tutaj do godziny czwartej, czyli cztery i pół godziny. Po czwartej rano ruszam może na Oleśnicę, Długopole albo Jelcz-Laskowice, zobaczę. Ale na pewno na jakiegoś vloga poczekamy gdzieś na jakiejś stacji, czy tam P O, dwie godzinki nagramy. Dobra, to tymczasem do zobaczenia.
Opole Główne, Gliwice, Katowice, Kraków Główny, Rzeszów Główny. Planowy przyjazd o godzinie zero pięćdziesiąt trzy, jedzie na tor szósty, przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty rezerwacją S. Wagony numer trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa. Planowy przyjazd o godzinie zero pięćdziesiąt trzy, jedzie na tor szósty, przy peronie trzecim. Pociąg po lewej stronie wyląduje na peronie kolejowym.